Zelfów czar, zelfów świat.
Hej, Buttershy! Co się dzieje?
Czekam na Angelale. Powinna być za chwilkę.
Angelala? Pamiętam ją z naszej zelfowej klasy.
Lubisz ją, co?
Co? Nie.
O, to jest słodkie. Myślę, że wiem, jak ci pomóc.
O!
Zelfy kochają kwiaty. Wszystko pójdzie dobrze. Gdzie jest
Buttershy?
Czekolada nigdy nie zawodzi.
Gorąca czekolada! Gorąca czekolada! To nie działa. Kiedy jestem przy niej, wszystko psuje.
Po prostu musisz być sobą i nigdy się nie poddawać. Ale nie ma nic złego w skorzystaniu z małej pomocy.
Cześć, Angelala.
Wyglądasz zelfastycznie.
Wyglądasz zelfastycznie.
O, dzięki, Lildi. Jesteś taki uroczy. Uwielbiam sposób.
Uwielbiam twoje włosy, wytrzeszczone oczy i włochate małe nóżki.
Przepraszam. I te setki palców.
Chcę patrzeć, jak pełzasz, karmić cię liśćmi, dopóki twój brzuszek nie stanie się okrąglutki.
Co się stało, Lildi?
Nie wiem, może ona nie lubi liści.